Dzień dobry Państwu. Dzisiaj jest 20 października. Chciałbym się z Państwem podzielić skutkami odymiania rodzin apiwarolem. Rodziny w trakcie odymiania były pozbawione już czerwiu krytego. W różnych okresach przed rozwojem pokolenia zimowego też były leczone i zaraz to sprawdzimy. Ta rodzina pierwsza była leczona 12 lipca. 12 następne były leczone 13-15 lipca. Zobaczmy. Aha, i odymiana, zabieg był przeprowadzony sublimatorem 5 dni temu. Zobaczmy, jaki jest. Proszę, tu osy. Jest plaga os. Ja wiem, że osy są pod ochroną, ale to jest... Chciałbym, żeby teraz, żebyśmy razem policzyli, ile pasożytów spadło. Ja sobie zrobiłem taki przyrządzik, dość prymitywny. Podzieliłem to na kwadraty. W tym kwadracie jest najwięcej. Powiedzmy, że w tym kwadracie jest najmniej. Tu jest jakaś średnia. Policzmy tą średnią i pomnóżmy przez, powiedzmy, 4. Więc raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Powiedzmy, że 20. Łatwo policzyć. 20 razy 4. 20 razy 4. Jezus Maria. 80, tak? Dobrze. 80. Około 80-100 pasożytów. Rodzina miała zabieg robiony poprzedni. Zabieg był, tak jak mówię, 12 lipca. Dobrze. Tutaj mamy 80. Zapiszę sobie. Nie wiem, może być no trochę więcej, trochę mniej. Nie będę się. Najgorzej, że jak widzę, że dalej osy są aktywne. Ja wiem, że one są pod ochroną, ale no nie ma rady. Trzeba coś z tym zrobić. O, proszę, następna bójka. I tutaj będzie pewnie więcej. No zamknijmy tu, żeby nie wiało. To znaczy, czy to widać w obiektywie? Czy to widać ten mak w obiektywie? Widać. No to tak, to tu powiedzmy jest bardzo dużo. To weźmy też taką średnią, tą i policzmy. Raz, dwa, trzy, cztery, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. No znów 20, znów około 100 pasożytów. No może więcej nawet. O, proszę, osa. Już jest zimno, już ledwo lezie, a jeszcze lezie do ula. O, tutaj to jest bójka straszna. Tu jest mniej tych pasożytów. No tak na oko będzie 30. Ten ul jest złożony z dwóch i one, tu były zabiegi trzecim, też 12 lipca.
I tu było 13 lipca. Ale te dwie rodziny, co są tutaj, to były jedna 12, druga 13 lipca one miały. No i weźmę jeszcze jedną na wszelki wypadek. A co wy tu szukacie? No i tutaj mamy dość bogato. Widać to w obiektywie? Widać? I tu mamy dość bogato. No powiedzmy, że znów pomnożymy przez 4, ale do obliczenia weźmiemy ten kwadracik. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 28, 29, 30, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 40, no 60. 60 razy 4, 240. Dobry. A ta rodzina, czwórka była też leczona 12 lipca. I już chwileczkę. Co ja Państwu chciałem dzisiaj pokazać? Chciałem powołać się na zasadę podawaną przez profesora Chorbińskiego, że warozą należy zarządzać, a nie zwalczać. No ja niby zwalczałem, prawda, bo ja nie dawałem tu. Na wiosnę też one miały zabiegi, ale takimi paskami, które no powiedzmy trochę spowalniają rozwój, niewiele tych pasożytów wybijają.
To było jedno leczenie. W lipcu było drugie leczenie i teraz parę dni temu było trzecie leczenie. I niemniej skutek jest żałosny, bo gdybym ja był dobrym pszczelarzem i tak zarządzał warozą, jak zaleca profesor Chorbiński, to ja bym teraz miał 5, 10 pasożytów w rodzinie, a nie 200, ile to było? Ponad 200, 240, prawda? Nie wiem, jak jest w innych rodzinach i dzisiaj nie będę tego sprawdzał. Chciałem tylko Państwu zwrócić uwagę na własne błędy, na to, że ja moim zdaniem poległem w tym roku, że przy tym późnym oddymianiu dorobiłem się jeszcze tylu pasożytów. Dziękuję bardzo.